Dzień dobry, to jest Dobitnie, krótko i dobitnie dzisiaj, tuż przed końcem kampanii wyborczej, tuż przed rozpoczęciem ciszy wyborczej, jeszcze tylko jeden dzień w zasadzie nam został po debacie w Końskich, debacie, na której można było się spodziewać, że Rafał Trzaskowski nie przyjdzie. Pojawił się tam za to poseł Zembaczyński, który rzeczywiście jak zwykle pokazał, że jego inteligencja nie jest zbyt nachalna. Próbował zakłócić wiec, spotkanie z Karolem Nawrockim, wszedł w tłum ludzi, którzy są zwolennikami raczej Rafała, nie Rafała, <laughs> absolutnie nie Rafała Trzaskowskiego, on z ludźmi Rafała Trzaskowskiego próbował wejść w tłum ludzi, którzy są zwolennikami Karola Nawrockiego i Prawa i Sprawiedliwości. I tutaj rzeczywiście można było sądzić, że ten one-man show, z którym mieliśmy wczoraj do czynienia z Końskim, co należy traktować jako błąd zdecydowany Trzaskowskiego, nie pojawienie się w Końskich i nie rozmawianie na temat istotnych spraw dla Polski, tylko kolejny raz unikanie debaty, jak donoszą media, uniknął, czy uciekał także przed debatą w stacji RMF. W związku z tym trochę w tym tchórzostwa, trochę w tym asekuranctwa Trzaskowskiego, trochę w tym nieprzemyślanej strategii. Dużo chaosu, który poseł Zembaczyński tylko jakby poszerzył, tak utwierdził, że tam panuje chaos i tak naprawdę, że ci ludzie, to mnie zawsze zaskakiwało, jak nisko ci ludzie cenią inteligencję wyborców. Jak bardzo traktują tych ludzi, którzy głosują, zwłaszcza w mniejszych miejscowości, jak motłoch, jak taką gawieć, którą należy tylko trzymać pod butem i podawać im jakieś tam treści, żeby wzbudzać w nich emocje, rozemocjonować, zohydzić, zachęcić, zawstydzić. To wszystko takie, to jest taki zestaw emocji, które rzeczywiście ta ekipa ma już opracowane i który się czasami sprawdza, częściej się jednak nie sprawdza. I mamy do czynienia w związku z tym z jakiegoś rodzaju furią w Platformie Obywatelskiej. Poseł Zembaczyński, rzeczywiście jego obecność na wiecu czy na debacie w Końskich jest tego dowodem. Słabo to wyszło, nawet przychylni Platformie komentatorzy zauważyli, że no, strategia jest raczej nie najlepsza, ponieważ 5 lat temu Platforma próbowała robić dokładnie to samo, no i Rafał Trzaskowski przegrał. Ale to nie jest tylko kwestia takiej niechęci do tych ludzi. Oni po prostu gardzą. I przykładem tego będzie film, który wyemituje dzisiaj telewizja, czy jutro, czy dzisiaj telewizja, znaczy w każdym razie tuż przed wyborami, Telewizja Polska. Chodzi o film Furioza. Ta Furioza rzeczywiście jest w Platformie i Furioza będzie wyświetlana. Zobaczmy, jaki to film.
You see my face just when you think I was torn down in flames.
Małe to twoje statko.
Małe wystarczy.
Żeby nie było jak na Grabiszyńskiej.
Chodzi oczywiście o jasne skojarzenie, że tutaj mamy do czynienia z kibolami i to tacy właśnie, taki właśnie jest Karol Nawrocki, taki to człowiek, który wywodzi się z tego środowiska. Warto przypomnieć, że kibice rzeczywiście byli tą grupą, z którą swego czasu rząd Donalda Tuska walczył bardzo mocno i ci kibice byli mocno prześladowani przez władzę w poprzedniej kadencji Donalda Tuska. Przyśpiewka Donald, twój rząd obalą kibole, niosła się przez całą Polskę, przez stadiony na całej Polsce, za co w odwecie ministrowie i wojewodowie zamykali stadiony, ponieważ Donald nie mógł znieść tego, że śmieją się z niego w głos całe stadiony, tysiące ludzi i to przebija się do mediów. Pamiętajmy, że kilku kibiców było przetrzymywanych w aresztach długie miesiące, nawet lata bez wyroku. Akcja Widelec, gdzie zatrzymano grupę kibiców Legii jako agresywnych. Okazało się, że jedyne, co przy nich znaleziono, to plastikowy widelec, który zdaje się, że był gdzieś tam na trawniku położony. Taka to była historia i dlatego między innymi dzisiaj kibice są raczej przeciwnikami i Donalda Tuska, i Rafała Trzaskowskiego, i całej tej ekipy, która no, jest jaka jest, to wszyscy widzimy. Natomiast istotne jest coś innego, że jeżeli mamy tutaj taką pokazanie takiej walki z patologią, tak oczywiście uważają politycy Platformy Obywatelskiej z Rafałem Trzaskowskim i Donaldem Tuskiem na czele. I Telewizja Polska będzie wypuszczała ten serial Furioza, co oczywiście jest tak prymitywną zagrywką, że aż myślę, że ludzie inteligentni się chyba trochę zdenerwują raczej niż do czegoś ich to przekona czy zniechęci. A wyborcy Platformy i tak nie potrzebują już więcej, żeby uznać, że Karol Nawrocki to zło wcielone. Ale otóż, jeżeli to jest taka patologia, no to oczywiście na Platformę ma głosować elita. No to zobaczmy, jaka to jest elita.
Jeśli tacy artyści jak ja mają funkcjonować, a nie być zamykani, cenzurowani, jeśli mają stypendia dostawać, to tylko tęczowy Rafał nam to zapewni. No i żeby Polska przyjmowała migrantów i wszystkich potrzebujących i żebyśmy walczyli z klimatem. Rafał to jest europejski wybór na poziomie. Głosujcie na niego. Nawet Jacek Murański tak zagłosuje na pewno, bo jesteśmy razem za uśmiechniętą Polską.
Tak, to jest Jaś Kapela. Jaś Kapela, artysta cokolwiek jednak chyba <laughs> delikatnie mówiąc kontrowersyjny, by nie powiedzieć taki <laughs> lumpen artysta. Zobaczmy fragment jego aktywności.
Powiedz, czemu się obsrałeś? Powiedz, czemu się obsrałeś?
No i coś.
Mam dla ciebie prezent taki.
A to jest... Dobra.
Pieluchę, bo się obsrałeś.
Tak, Jaś Kapela zasłynął tym głównie, że właśnie <laughs> bił się za pieniądze, tak, w jakichś galach tego rodzaju. Taki to artysta, taki to członek elity platformerskiej, taki to właśnie i tacy właśnie ludzie popierają Rafała Trzaskowskiego. To jest ta wyższa wartość, wyższa sfera, która <laughs> oddaje głos na tęczowego Rafała, który, jak mówi Jaś Kapela, ma przyjmować imigrantów i wszystkich innych, ile wlezie, i dawać stypendia takim no, dość nieudolnym jednak artystom jak <laughs> Jaś Kapela. To jest, proszę Państwa, wybór. Można powiedzieć, parafrazując dawne stwierdzenia, oni pójdą na wybory, <laughs> a czy wy pójdziecie? Trochę to zabawne, trochę to śmieszne, ponieważ trochę to straszne, ponieważ w rzeczywistości te, jak widzimy ostatnie dni kampanii, to są one wyjątkowo brutalne i w zasadzie ten chaos informacyjny, który jest nam serwowany, no trochę pokazuje, że już sztab Trzaskowskiego, tak powiem, trochę idzie na ostatnich nogach, już ledwo się chwieje i ta furioza, która tam panuje, rzeczywiście chyba jest jakaś wszechogarniająca. Myślę, że najbardziej w stan takiego rozedrgania wprawiło ich oświadczenie Sławomira Mentzena, który co prawda nie poparł oficjalnie żadnego z kandydatów. Zostawił tę kwestię do wyboru wyborcom, uznając, że oni mają swój rozum i sami będą decydować. Natomiast no, jego uzasadnienie jest dość jasne. Nie widzi powodu, żeby głosować na Rafała Trzaskowskiego, natomiast Karol Nawrocki podpisał wszystkie postulaty. Oczywiście można mieć wątpliwości co do zachowania Mentzena. Oberwało mu się za to piwko, oberwało mu się za wiele rzeczy. Niemniej na koniec tak naprawdę zostaje kwestia podjęcia decyzji i tutaj tak na poważnie należy potraktować jakby wskazanie, że jednak mimo wszystko Mentzen uznaje jednak pewną wspólnotę wartości, dystansując się oczywiście w pewien sposób od Nawrockiego i PiSu, co jest oczywiste, bo ma swoją formację i ta formacja jest dla niego najważniejsza, ale pewna wspólnota wartości, jeżeli jest, to jest raczej, a jest na pewno w wielu zakresach, to jest to wspólnota z Karolem Nawrockim, natomiast z pewnością nie z Rafałem Trzaskowskim. I jak bardzo liberalni, lewicowi publicyści nie zaklinaliby rzeczywistości, tak naprawdę Sławomir Mentzen wskazał jasno, że poparcie jego jest raczej, nawet jeżeli nie po stronie Nawrockiego, to będzie głosował przeciwko Trzaskowskiemu. Czy wyborcy tego posłuchają? Czy wyborcy uznają to za ważną informację? To już jest kwestia oczywiście wyborców. Oni sami decydują i żaden lider nie jest w stanie ich zmusić, a im bardziej będzie ich zmuszał do głosowania, tym bardziej pewnie osiągnie efekt odwrotny. Ale widzimy tą kampanię, tą całą taką nagonkę na Nawrockiego, bardzo silną. Ona z pewnością już dzisiaj pokazuje, że Platforma się boi, że ta furioza, która jest pokazywana, czy będzie pokazywana w telewizji, to jest furioza Platformy Obywatelskiej, Rafała Trzaskowskiego i Donalda Tuska. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, do subskrybowania kanału, do wspierania nas na Patronite i na YouTubie i do odwiedzania dobitnie.pl, bo już tam zamieszczamy tam przez cały czas świeże komentarze, analizy dotyczące sytuacji politycznej, wyborczej i do zobaczenia.